Teresa Latos. Zatrzymam w sercu. Zatrzymam wszystkie majowe wieczory. Spacery razem przy blasku księżyca, zapach konwalii upajał jak wino, bo miłość kwitła. Zatrzymam w duszy wschody i zachody, co swym wyglądem zachwycały oczy i, i twoje słowa w bursztynowej zorzy. Kocham cię, miła. Zatrzymam obraz dni słońcem spowitych, błękit nad głową skąpany w obłokach, majowy wietrzyk muskający lico kochanej twarzy. Zatrzymam w sercu mrugające gwiazdy, lunę srebrzystą jak wielką latarnię, co przyświecała, ukazując drogę pięknej miłości. Czytał Darek Kowalski.